Witam Was bardzo serdecznie. Poniedziałek, słuchajcie, i pasja, i biznes. Nie wiem, dzisiaj normalnie to takie przeznaczenie albo po prostu miało być tak, jak jest. Moim gościem jest kobieta petarda, piątka dzieci, masa szczeniaków, słuchajcie, jedna firma, druga firma. Kobieta, która organizowała Tomorrowland, największym spotkanie muzyczne w Europie, gdzie tysiące, tysiące ludzi koczuje w błocie, gra muzyka i tak dalej, i tak dalej. Kochani, dzisiaj Emilia Bologa u mnie będzie gościć. Jeśli macie jakiekolwiek pytania do tego, jak rozwijać się w biznesie, co zrobić w Belgii, żeby właśnie pójść tam gdzieś wysoko, dawajcie i proszę Was, udostępniajcie, bo o to chodzi. Witaj, Emily, w moim studio.
Witam, witam serdecznie.
Kochana, normalnie kobieta petarda, nie wiem, ja to znaczy, ja wiem, jak ty to robisz, no ty masz piątkę dzieci, ja mam czwórkę dzieci, biznes drugi, jeden, trzeci, po prostu fantastycznie energia jest.
<laughs> Wulkan.
Emily, powiedz troszeczkę o sobie więcej.
Więc tak, nazywam się Emilia Bologa, mieszkam w Belgii już 15 lat. W przeciągu tych wielu lat, no różnie to bywało. Zaczynało się od pomidorów, praca, sprzątanie, nauka języka. Na chwilę obecną jestem organizatorem właśnie festiwali, eventów w Europie oraz expo w całej Europie, czyli Hiszpania, Szwajcaria, Austria, Francja, Holandia, Hiszpania. Wszystkie państwa coraz więcej. Oprócz tego prowadzę polski sklep Sami Swoi w Turnhout, czyli to jest sklep z pasją. Powstał w trakcie korony, nie było pracy, więc spełniłam swoje marzenie, może tak. Jest to naprawdę fajne, fajne miejsce, zapraszam. Oprócz tego jestem mamą piątki dzieci, żoną wspaniałego męża, cudownego człowieka. Jak ty mówisz, jak to robię? Wiesz co, wydaje mi się, że właśnie, że to te dzieci dodają mi tej siły.
Czym więcej, tym bardziej zorganizowane chyba jesteśmy, co?
Tak. <laughs> Wiesz,
<laughs> I daję takiego poweru.
jak już podołasz tylu dzieciom, to już wiesz co, chyba nic nie staje w drodze, żeby zyskać jakikolwiek sukces. Przede wszystkim Uwielbiam istnieć, uwielbiam być, uwielbiam pomagać, uwielbiam działać. Nienawidzę się nudzić, więc takie, wiesz, stanie w miejscu to nie ja, absolutnie. Jak to ostatnio zostałam nazwana, że jestem wulkanem, nie kobietą, ty jesteś wulkanem, ty po prostu eksplodujesz. Między tym mamy jeszcze dodatkowe plany. Już jesteśmy w projekcie biznesplanu Biblioteko-Kawiarni, która będzie otwarta właśnie w Turnhout. Miejsce dla, przepraszam, coś tutaj mi ktoś dzwoni. Będzie to miejsce bardzo czas ktoś tutaj do mnie się dobija, chwileczkę, tylko napiszę.
Odrzucić, odrzucić.
No właśnie, odrzucam i dalej się dobija. Chwilę, tylko napiszę, że nie jestem dostępna. Już.
Także mamy to. Emily, wiem, że też ostatnio byłaś w Polsce na gali, zostałaś koronowana jako businesswoman, Miss Businesswoman.
Tak, zajęłam drugie miejsce. Zostałam zaproszona teraz do Ameryki w czerwcu. Właśnie to też jeszcze tak troszkę pod znakiem zapytania, bo mam jechać i reprezentować Mrs. International Global of Poland. I zostałam zaproszona też w lipcu do reprezentowania Mrs. of Belgium, czyli reprezentować Belgię. Jako kobieta przedsiębiorcza, jako kobieta, która łamie wszystkie zasady tego, że kobieta z dziećmi to już taka kurka domowa, nie?
Tak, tak. W kuchni gotowanie, sprzątanie, siedzieć w domu, no chyba raczej nie.
Jednak może. Tak. Przede wszystkim za mną stoi silna historia mojego życia. Wielkie przeżycia, wielkie problemy, góry, więc jestem dowodem na to i pokazuję właśnie innym kobietom, że nieważne tak naprawdę jaką szkołę skończyłeś, nieważne skąd pochodzisz, czy jak zaczynałeś swoją drogę życiową, ważne jest to, do czego dążysz. I ważne jest to, żeby uwierzyć w siebie. Uwierzyć w siebie i realizować swoje marzenia. Pojechałam na ten Mrs. International właśnie po to, żeby tak naprawdę pokazać, że mimo tego, że ważyłam 4 razy ponad 100 kilo, że urodziłam 5 dzieci, że prowadzę naprawdę biznes, wstaję o 6 rano, kładę się spać o 12, 1 w nocy, a jestem pełna energii. Więc chcę pokazać właśnie swoją osobą, że można.
No.
Można kochać, można żyć, można się cieszyć, można się spełniać i nieważne, gdzie się jest, czy się zna ten język, czy nie, wystarczy tak naprawdę uwierzyć w siebie.
I chcieć może, nie? Tak, to odkryć tą swoją pasję i chcieć to realizować, bo jak chcemy, to zawsze znajdziemy, a jak nie te drzwi, to następne drzwi albo i kominem, co nie?
Tak. Tak. Tak, wiesz, nie wiem, czy tam doczytałaś o mnie, jestem osobą bardzo wierzącą, więc bardzo bazuję na Biblii i zawierzeniach różnych, więc jeżeli ktoś szuka, to znajdzie. Kto puka, temu będzie otworzono. Więc ja jestem osobą, która nawet jak zamyka się drzwi, to wchodzę oknami. Także tak to wygląda.
I teraz dzieci oczywiście też chodzą drzwiami i oknami, bo przecież mama nie może mieć chwili.
Tak. No tak wygląda życie niestety mamy, która wiecznie jest w ruchu.
Mhm.
Dzieci nawet mnie znajdą, jak się schowam.
Emilia, a powiedz mi, jak odkryłaś tą swoją pasję właśnie wspierania innych osób, tą pasję tutaj za granicą, czy to mówiłaś, że wielkie, ogromne góry przeskoczyłaś, przeszłaś, pokonałaś, ale jak doszłaś do tego, że to jest twoją pasją i to jest coś, co daje ci taką siłę i energię do działania?
Wiesz co, Sylwia, to było tak, że ja po prostu całe życie gdzieś czułam tam w sercu, że lubię pomagać ludziom. Zawsze, tak? Ale wiesz, byłam młoda, zapracowana, tak naprawdę gdzieś tam zagubiona. Daj, Luja, idź. I nie wiedziałam, co mam robić. Przyjechałam tutaj do Belgii i gdzieś tam zawsze miałam tą chęć pomagania. Ale w 2020 roku, w pierwszym roku pandemii, zachorował mój mąż. I on był bardzo w ciężkim stanie, wiesz, był w stanie krytycznym, wręcz miesiąc na intensywnej terapii. Był moment, kiedy lekarze zadzwonili do mnie w nocy i powiedzieli, że on już umiera, że już zrobili wszystko, że muszę się po prostu przygotować na śmierć, że on już rano go nie będzie. I to był taki moment, wiesz co, kiedy ja się nawróciłam, kiedy ja prosiłam Boga o wszystko, wiesz, mając pieniądze, mając wszystko, nie mogłam zachować osoby, na której mi najbardziej zależało. I w moich modlitwach wtedy, kiedy w nocy modliłam się płacząc, mój mąż zaczął oddychać.
Mhm.
Uzdrowiony, gdzie lekarze nawet nie mają na dzień dzisiejszy wytłumaczenia, jak to się stało, bo on odchodził w momencie, kiedy do mnie dzwonili, ja nie mogłam oczywiście jechać do szpitala, bo to był COVID. A w momencie, kiedy ja modliłam się w łzach i prosiłam Boga, ja wtedy tak naprawdę odnalazłam siebie. Odnalazłam swoją misję życiową.
Mhm.
Od tamtej pory zaczęłam pomagać biednym, potrzebującym. Wiesz, jesteśmy jedynym sklepem w Belgii, w którym można zrobić zakupy nie płacąc za nie. Jeżeli ktoś nie ma na to, nie ma pieniędzy, nie stać kogokolwiek na cokolwiek, może u nas przyjść, poprosić o jedzenie.
Mhm.
Rzeczy, które zostają u nas, wystawiamy je na ulicę. Im więcej brnęłam w to i zadawałam pytanie do wszechświata, co jest moją misją, po co tak naprawdę tutaj jestem? Wiesz, w momencie, kiedy tak człowiek upada mocno, tak mocno, mocno poturbowany, gdzie mój mąż wyzdrowiał, a później wpadłam w taką depresję, słuchaj, że 6 tygodni byłam w szpitalu, brałam tabletki nasenne. To były takie momenty, kiedy ja się rodziłam na nowo. Kiedy odnalazłam w sobie dużo siły, dużo potencjału.
Mhm.
I krok po kroku, bardziej prosząc o to, żeby wszechświat wskazał mi drogę, odkrywał przede mną przepiękne pasje, przepiękne momenty. To przychodziło niesamowicie, wiesz co, to tak naprawdę jest tak łatwe, ja to tłumaczę ludziom, że to jest tak łatwe, wystarczy tylko naprawdę szczerze z serca poprosić, a zostanie ci to pokazane. I tak naprawdę wtedy odnalazłam to, że ja chcę pracować z kobietami poprzez to, że byłam w różnych przeżyciach, byłam w związku z człowiekiem, który w pierwszym związku małżeńskim, który znęcał się nade mną psychicznie i fizycznie, więc przeszłam bardzo wiele, więc wiem, co tak naprawdę taka kobieta, matka dzieci, która chowa swoje dzieci, żeby nie słyszały, tak, takich rozbojów. Wiem, co taka kobieta potrzebuje usłyszeć, wiem, co taka kobieta potrzebuje, aby ją zmotywować do życia. Jestem osobą, która była molestowana jako dziecko, więc też wiem, jak poradzić sobie z ludźmi i z kobietami czy z dziećmi w takich sytuacjach. I mam teraz, wiesz co, teraz osoby, które przychodzą i proszą mnie o taką pomoc, więc odnalazłam w sobie siłę, żeby po pierwsze nie wstydzić się tego, kim jestem i kim byłam i co się w życiu wydarzyło. Po drugie, kochać siebie taką, jaką jestem, bo jestem wspaniała, piękna i mądra. Akceptować wszystko, co jest mi dane na dzisiejszy dzień i walczyć o to, żeby każdy kolejny był jeszcze piękniejszy i dawać te piękno i dzielić się tym, tą wiedzą, którą ja nabywam poprzez coachingi, poprzez kursy właśnie, każdej kobiecie czy każdej osobie, która tego potrzebuje. I im więcej o tym mówię, im więcej o tym się otwieram, tym więcej osób przychodzi i po prostu prosi mnie o takie rady. Więc tak naprawdę, wiesz co, w życiu <clears throat> bardzo często przez takie upadki, ja to nazwałam, że po prostu padłam jak ruina i odbudowałam na takich fundamentach konkretnych taką feniks z popiołów.
Powiem Ci, właśnie to jest ciekawe, co mówisz o tych upadkach. My zostaliśmy nauczeni, że właśnie taki upadek to jest coś, co powinniśmy się wstydzić, nie możemy o tym mówić. Najlepiej zamknąć na cztery spusty, nikt nie może tego widzieć, nie może o tym słyszeć, a jednak to jest coś takiego, co jest normalne w życiu, bo przecież nawet dzieci wstają, upadają, wstają, upadają i powinniśmy mówić o tym, bo jest to nasze doświadczenie, którym możemy się dzielić, to co powiedziałeś, że wiesz, jak mówić do takiej kobiety, bo to wychodzi z doświadczenia, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
To wychodzi z doświadczenia, a my byliśmy nauczeni i bardzo dużo osób wszystko kryje w środku i to później to tak narasta, takie kamienie, które oni muszą...
Mhm. Tak, później właśnie powstają właśnie choroby ciała. Poprzez chorobę umysłu powstaje choroba ciała. Poprzez chorobę ciała powstaje choroba duszy. I wtedy bardzo, wiesz, nawet bardzo dużo ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, że poprzez właśnie zamknięcia się w sobie powstają różne choroby, nawet takie jak rak. Wiesz, to jest udowodnione naukowo, że nasze organizmy chorują poprzez nasze odczucia, tego, że po prostu my sami się zamykamy w tym.
Nasze emocje są po prostu chowane do środka i one zżera je tak poblokowane, nie ma tego przepływu.
Poblokowane. Dokładnie. Wiesz, ja się nie wstydzę właśnie tego, że w 2019, kiedy przyszła pandemia, padła mi jedna firma.
Popłynęliśmy totalnie, gdzie już myślałam, że wiesz, jeszcze wtedy mąż mój, wiesz, w ogóle choroba. U mnie się waliło, słuchaj, wszystko. Wszystko się waliło. Ja po prostu czułam, że ja już tonę, rozumiesz? Tak naprawdę to wtedy byłam rzeźbiona jako najlepszy diament. Bo teraz jestem osobą totalnie inną. Ja się absolutnie nie boję niczego, nie martwię się absolutnie o jutro. Zawierzyłam wszechświatu, Bogu całkowicie. I mało tego, daję tą siłę każdemu. Jak ja wyjeżdżam, słuchaj, na 3 tygodnie, to moje pracownice w sklepie mówią, ty wracaj, bo my już cię potrzebujemy, twojej energii. Dlatego właśnie ta moja biblioteka. Dlaczego? Dlatego, że tam będzie biblioteko-kawiarnia. Ja poprzez książki o rozwoju osobistym, czyli też, nie wiem, czy wiesz, na pewno znasz Joseph Murphy, uwielbiam jego książki, Podświadomość, Niepodświadomość. Zmieniam ludzi. Zmieniam, zarażam ich, aby dążyli do tego, aby polepszyć swoje życie, aby odkryli tak naprawdę, po co tu jesteśmy.
Tak zmienić, nie?
Jaki
Żeby ta zmiana nastąpiła, prawda? Bo to było
Przede wszystkim uczyć tego, żeby, wiesz co, bo my jako dzieci, ja od września będę miała też fajne kursy, teraz się ich szkole właśnie o programowanie, czyli tego, jako my jako dzieci jesteśmy zamknięci na jakiekolwiek biznesy poprzez krytykę albo w szkole, albo przez nauczycieli, albo przez kolegów, albo przez nawet rodziców. Bo my nawet nieraz nie zdajemy sobie z tego sprawy, że poprzez słowo nie, nie dasz rady, blokujemy to dziecko na 20 lat. I będą kursy.
jak nie tylko na 20 lat, bo może i na dłużej, na całe życie, dopóki ono nie zobaczy, tak.
Tak, dokładnie. I są, wiesz co, kursy, ja będę prowadziła właśnie te kursy z Ewą Dybowską, to są kursy, gdzie my wracamy tak naprawdę do dzieciństwa, do momentów, kiedy gdzieś powstał pierwszy strach, pierwszy lęk, pierwszy blokada, gdzie mi się nie należy, albo wiesz, że pieniądze szczęścia nie dają, albo pieniądze śmierdzą. To są rzeczy, które naprawdę nam są mówione i poprzez to jesteśmy blokowani na takim poziomie, że nie jesteśmy w stanie iść o rozwój dalej. Bo bardzo dużo ludzi mówi, no kurczę, idę, tak, coś robię, a za chwilę mi to pada. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ty nie wrócisz do tyłu, nie pokochasz siebie, nie wybaczysz sobie wszystkich rzeczy, które są tam z tyłu, nie pogodzisz się z tym, nie jesteś w stanie pójść dalej. To jest tak jakbyś, wiesz co, ja to nazywam koniem, który ciągnie drzewo na łańcuchach za sobą. I tak naprawdę te łańcuchy trzeba odcinać. Ja to przeszłam poprzez swój własny rozwój. Jestem dowodem tego, że naprawdę to tak funkcjonuje. Trzeba przepracować samego siebie. I jak to fajnie Ewa powiedziała, że prawda cię wyzwoli. Taka prawda, wiesz, bo bardzo dużo ludzi o tym, czym właśnie ty mówisz, że bardzo dużo ludzi wstydzi się. Wstydzi się upadku, wstydzi się siebie, wstydzi się swojego życia, co było, wstydzi się mówić o emocjach. I ja chcę powalać totalnie wszystkie tutaj, wiesz, mury I pokazać ludziom, że nie trzeba się wstydzić, że trzeba po
Ale tak samo to jest, wejdę ci w słowa, bo nawet ja zauważam podczas moich mentoringów i spotkań z osobami, które prowadzą właśnie przedsiębiorstwa i tak dalej, dochodzą do pewnego pułapu i później właśnie ten strach obejmuje to wszystko i oni po prostu boją się tego sukcesu, tego większego, tego przejścia tego pułapu, bo jejciu, czy ja sobie z tym poradzę, czy ja coś, czy ja, tak, czy mi się to należy, czy ja mam prawo do tego, nie?
Mi się to należy.
I właśnie ta praca z tymi emocjami, z tymi przekonaniami i właśnie przejście tej świadome przejście do wyższych wyżyn, horyzontów.
Nas wyzwala.
Tak, tak, wyzwala, wyzwala i pozwolenie sobie, kurczę, należy mi się, mam do tego prawo, mam prawo do krzyku, do płaczu.
No wiesz, my mamy też nałożone struktury, wiesz, ja jestem osobą bardzo wierzącą, ale ja nie jestem osobą religijną. I my poprzez religię czy poprzez system mamy ponakładane już od dziecka jakieś tam warstwy tego, że oto grzech, to szatan, to nie wolno, tam cię ktoś, wiesz, oczywiście, że istnieje zło i dobro. Ale jeszcze jeden właśnie projekt, nad którym pracuję i w czerwcu jadę na szkolenia Kościoła, Kościoła Wolnego. To są miejsca właśnie dla ludzi, którzy chcą wierzyć w wszechświat, w Boga, ale nie w religię, nie w księdza, nie w pastora. Rozumiesz, o co chodzi? W taką naprawdę prawdziwość, która cię wyzwala. To jest po prostu niesamowite, słuchaj, filozof Joseph Murphy, on bazował na Biblii. On pisał wszystkie swoje książki i udowadniał, że naprawdę to, co tam się działo z Jezusem, to każdy z nas ma to w sobie. Tylko my poprzez blokady nałożone z tyłu, przez to, że nie, jako dzieci byliśmy ofiarami ludzi, którzy nam nadali jakieś słowa i nas zaszyfrowali, nie potrafimy tego przerobić. I najzwyklejszym sposobem na to jest właśnie kurs, który będę prowadzić od września, taki powrotu do siebie, powrotu do mamy, do taty, do tego, co tam było, wiesz, z pokolenia na pokolenie, wyczyszczenie totalnie wszystkich, wypłakanie, bo to są, wiesz, to są niesamowite kursy, bo to są łzy, to są emocje, to się dzieje, niesamowite rzeczy się dzieją na tym, wiesz, i ludzie wtedy po prostu czują się wyzwoleni. I to jest piękne, jak widzisz.
I oczyszczenie z przeszłości, wybaczenie, odpuszczenie, przechodzimy do teraźniejszości i w teraźniejszości możemy budować przyszłość.
Tak. Ja.
To jest coś, co ja też bardzo często mówię i też propaguję. Emily, gdzie cię można znaleźć? Jak można się z tobą skontaktować?
No tak jak mówię, jestem na Facebooku Emi Bologa, zapraszam. Mieszkam w Turnhout. W Turnhout właśnie będzie też ta biblioteka, w której będzie można się zapisywać na kursy, ale i też na sesje prywatne, takie rozmów z kimkolwiek, znaczy ze mną i o wszystkich problemach i o czymkolwiek.
Jestem jeszcze mało aktywna jako osoba coachingowa, bo teraz dopiero tam gdzieś kończę te kursy, ale już niebawem będę miała swoje konto na Facebooku osobne, będę miała swój program też na YouTubie. No i wydaje mi się, że niedługo już też powstanie moja książka, bo chcę też właśnie ją napisać o tym właśnie, jak przebiegła życie, życiowa, jak przebiegło moje życie i jak długo byłam szlifowana do tego, by pokazać teraz i wykonać swoją misję na tej ziemi, tak? Pokazać kobietom. Ja mieszkam tutaj w Turnhout, nie wiem, czy byłaś tu kiedyś, ale mam wrażenie, że bardzo dużo osób, nie tylko kobiet, ale bardzo dużo osób żyje w takim programie. Kółko.
Praca, dom, praca, dom, praca, dom, praca, dom i nic poza tym.
Wiesz, jak w ogóle ja nieraz mówię, koniki z takimi, wiesz, klapeczkami, wiesz, o co chodzi?
Tak.
Jak ja widzę takie osoby, ja je wyhaczam, dlatego że ja, wiesz, wchodzę gdzieś tam w wyższą świadomość, łączę się poprzez duszę i poprzez czytanie z oczu ja już widzę od niedawna, co dana osoba potrzebuje. Bardzo często nawet na dwuminutowej rozmowie w sklepie z daną osobą doprowadzam osobę do płaczu, dlatego że czuję, co ta osoba czuje. I zapraszam ją na osobiste właśnie sesje. Niedługo będą właśnie też imprezy fajne, które będziemy organizować. Mało tego, no ta biblioteka, gdzie będzie naprawdę spełnienie, bo tam będzie, to będzie Secret Garden, tam będą właśnie kursy, spotkania, spotkania też kobiet zwykłe, boks, rozumiesz, wyładowanie emocji, malowanie. No będzie się działo dużo, niedługo już będzie się działo dużo, naprawdę.
Fantastycznie. Bardzo się cieszę.
Przygotowuję się.
Bardzo się cieszę. Czekam na nasze spotkanie, które już mamy umówione i kochani, zapraszam do kontaktu z Emily.
Ja też bardzo się tęskniłam.
Jak słyszycie i widzicie, jest energia, energia przepływa. Zapraszam do tego, żeby jednak wejść w ten proces zmiany i zacząć pracować krok po kroku nad sobą, oczyszczając przeszłość, przebaczając, wchodząc w przyszłość.
Daję wiarę w tego, że poprzez właśnie przepracowanie swoich emocji staniesz się osobą 2 razy silniejszą. Ja przeczytałam cudowną książkę, która ma tytuł Myśl i bogać się. Jak ja kupiłam tą książkę, mówię, jak myśl i bogać się? Słuchajcie, nie chcę jakoś tam czarować, ale odkąd ja po prostu przepracowałam całą tą strukturę, moje przychody, mojej pracy, ja pracuję mniej, a zarabiam 2 razy więcej. Więc działa. Jeżeli przepracujesz wszystko, wyczyścisz te serducho, umysł, wstaniesz do góry i powiesz, idę, dzieją się cuda, dzieją się cuda.
Dzieją się cuda.
Poprzez wiarę.
Zgadzam się i normalnie popieram, bo też tak właśnie w ten sposób działam. Także Emily, dziękuję Ci pięknie. Do zobaczenia, kochani.
Do zobaczenia.
Słuchajcie, wracajcie. Zapraszam za tydzień na następny wywiad i do usłyszenia, do widzenia.
Pozdrawiam serdecznie, zapraszam.